Elo widzowie, właśnie e, nagrywam parkura. I ten, no, o, zachęciło mnie. Sorry, że nie od nowa, ale no, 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 zakręciło mnie do nagrywania, więc idziemy właśnie parkura. I teraz idziemy właśnie tu. Jest. A, tu, żeby tylko tego nie dotknąć, tego czerwonego. Boję się. O, dobra. Poszło dobrze. Widzieliście, ja tego dotknęłam. I zapraszam też na Uskanosa. Uskanos i Bibi, czyli ja, będę nagrywać chyba z nim, ale to rzadko chyba. Ale jeszcze zobaczymy, czy będą filmy z nim i ze mną. Czyli będziemy razem nagrywać. Mm. Dla kogoś, kto jeszcze nie zna haków, właśnie pokazuję. Jak widzisz takie deseczki, oglądaj mój film. Jak właśnie widzicie, to przenika przez kamerkę. Więc to, jak widzicie, jest zepsute, a tamto fioletowe jest już dobre. Więc właśnie, właśnie widzicie, że ja na tym stoję, a na tym nie było. O, tutaj kolejne i żółte. Widzicie. Ja nawet zgaduję, bo już ja to robiłam. Ten parkour i ten. I właśnie. Chyba dzisiaj będzie jakiś film z Uskanowcem, ale nie wiem. Chyba. No chyba. Chyba będzie, nie wiem. Dobra. Um. Jakby co, to jak nie możecie pisać w komentarzach na innych moich filmach, to nie wiem co. Bo albo coś się zepsuło, albo coś zrobiłam źle. No, więc nic. Dobra, to lecimy. Dobra. Sonic! Play now Sonic on Roblox. Trafiłam w tarczę, patrzcie. Mm, trafiłam. Kochani, myślicie, że ja tu nie jestem parkurowcem? Ja już takie parkury przechodziłam. No, ja ćwiczę parkury. No. I ten. Jak słyszycie mojego brata, to sorry. Y, mogę głośniej gadać. Mm, I ten. Y, jak moją mamę i tatę możecie też słyszeć, to też sorry. Sorry. O, sorry za to. Y, więc no właśnie.
No właśnie, możecie słyszeć mojego brata. I teraz właśnie dednęłam. No. To już nic nie... No. To jest magiczna gra, kochani. Więc grajcie w nią. Bo to jest magiczna gra. Patrzcie, za mną znika? No, znika. Patrzcie. Tak możecie się dowiedzieć, jak to znika. Teraz na sprincie przechodzimy wszystko. No, próbuję na sprincie to wszystko przechodzić. Bum. No, więc przechodzimy na sprincie od teraz. Jak możecie słyszeć mojego brata, to możecie, bo ten, bo on gada tam ciągle, bo on jest bduła. Moją mamę też możecie słyszeć, ale dobra już. M, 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 M. Mówiłam, że będę to na sprincie przechodziła. Będę próbować. Bo chyba mi się to nie uda. Teraz będę z taką kamerką. Dobra. Chyba nie da się tak cały czas z taką kamerką. No właśnie, nie da się chyba. Więc... Hmm, dobra. Chyba za chwilę będzie pięć minutek. Więc ja już kończę z wami. Będzie kolejny odcinek. Z Uskanosem może. No, będzie kolejny, więc narazki. Pa, pa!